Cześć, siemaneczko, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym materiale krótko, zwięźle i na temat, a o czym to oczywiście za chwileczkę wszystkiego się dowiecie. Znajdujemy się na autostradzie sześćdziesiąt sześć i lecimy do Frankfurtu. Jeszcze sześćdziesiąt dwa kilometry przede mną. Postanowiłem nagrać materiał, który będzie zwieńczeniem poprzedniego materiału, który był zatytułowany Bartass versus Przemas Chińczyk. Dlaczego w ogóle podjąłem ten temat? Dlaczego jeszcze jest kolejny dograny w tym temacie? Dzisiaj krótko, zwięźle i na temat, dlatego że naprawdę gość, który nagrał materiał, mówię tu oczywiście o Bartasie, i chciał zrównać Przemasa Chińczyka z błotem w swoim materiale, dlatego że zaatakował firmę, w której pracuje. Temat osobiście Bartasa nie dotyczył, nie, nie, on nie obraził Bartasa w żaden sposób, w żaden sposób go nie zaatakował. Wypowiedział swoje, swoje zdanie w tym temacie, jak został potraktowany w tej firmie, jak sytuacja wyglądała, na co przedstawił później też e, dowody. No i oczywiście materiał ten powstał po to, żeby ostrzec innych. Bartass poszedł do tej firmy, pracuje i to jest oczywiście jego sprawa, na jakich warunkach pracuje i czy mu to odpowiada. Natomiast to, że postanowił obrazić chłopaka za to, że powiedział prawdę, to już jest naprawdę chamskie. To, co później zrobił, usunął film. Nikt nie usuwa filmu, nie czując się winnym. Poczuł się winny, zobaczył, jak sytuacja przeciwko niemu się obróciła i nagrał prześmiewczy materiał, w którym po raz kolejny dyskredytował Przemasa. No i oczywiście robił to w taki, można powiedzieć, humorystyczny sposób, ale na pewno Przemasowi tutaj do śmiechu nie było, bo e, widać było oczywiście, jak on go w tym materiale potraktował. I ostatni materiał Bartasa, w którym tematem przewodnim jest to, że Bartass ma czas na refleksję. Pojechał się przejechać, przemyślał i postawił, postanowił nagrać materiał, w którym przeprosił, uwaga, widzów.
Za co widzów przeprosił Bartass? Możecie oglądnąć jego materiał i zobaczyć, za co przeprosił widzów. Natomiast stwierdził, że Przemasa mógł oczywiście publicznie przy dosyć sporej widowni, którą ma, obrazić, ale przeprosić już nie, bo to nie jest miejsce na przeprosiny. Czyli wychodzi na to, że Bartass się tak zreflektował, że może komuś, można powiedzieć, naubliżać, zwyzywać, nawymyślać, ośmieszyć, zdyskredytować publicznie, ale przeprosi już tam w zaciszu parkingu, jak się gdzieś z Przemasem spotka. Bardzo ciekawe przemyślenia, bardzo ciekawa refleksja. Ja mu napisałem komentarz, myślałem, że nadal mam shadowbana. Okazało się, że odbanował, pewnie chciał wiedzieć, czy coś napiszę. Jeszcze w swoim, w swoim filmiku palił frana, że nie wie, jaki ja mam nick, ale że ja się do niego często doczepiałem w komentarzach. On nie pamięta, bo ja mam taki dziwny nick. Stary chłop, ma problem z pamięcią i to jest tak strasznie trudno zapamiętać nick, ale niech mu będzie, że nie pamięta, niech mu będzie, że nie oglądał materiału, chociaż każdy wie, że oglądał od dechy do dechy. Pomijając to, przeprosił widzów. Jak ja mu zwróciłem uwagę w komentarzu, że to nie widzów należałoby przeprosić, tylko Przemasa, a to e, w swój sposób cyniczny napisał, żebym nakręcił kolejny odcinek dramy iks de. Wyśmianie, wyszydzenie, gdzie tutaj robi e, fajną minę do złej gry, tak? Stawia się w świetle takiego, o, przemyślałem, przeproszę, tak, zreflektowałem się, ja nie jestem taki zły, na jakiego wyglądam, po prostu, no, poruszyłem temat, którego nie powinienem poruszyć, obraziłem chłopaka, przepraszam. Tak powinno mniej więcej to wyglądać. Tak powinien wyglądać taki materiał. Przemyślałem swoją sprawę. Ja bym tak powiedział, przemyślałem swoją sprawę, niepotrzebnie chłopaka zaatakowałem. Przepraszam. Więcej się nie, się nie powtórzy to, że będę kogoś bezpodstawnie obrażał, ośmieszał, dyskredytował. Naprawdę zyskałby w oczach wszystkich i wcale nie byłoby to żadną ujmą. Absolutnie żadną ujmą. Ale no niestety cynizm zwyciężył, pokazał swoje prawdziwe ja, a co do tego, że ja się w komentarzach zawsze tam do niego czepiałem, że e, ja byłem przeciwko niemu, to proponuję wszystkim, żeby zobaczyli mój materiał Tkaczyk, uj, nie kierowca.
I w tym materiale na samym początku poruszałem e, ważne tematy, e, mniej więcej właśnie YouTube'a, i był też poruszony temat Bartasa. Najpierw mówiłem o Nasierowskim, później o Tkaczykowskim, mówiłem tam też o Iwonie Blecharczyk, ale powiedziałem też o Bartasie. I oglądnijcie i zobaczcie, posłuchajcie, co ja powiedziałem. Czy ja tak źle byłem zawsze do niego nastawiony? Że ja komentowałem jego filmy zawsze w sposób negatywny. To ja wam powiem, taki przytoczę komentarz, który pamięta, pa, pamiętam i który on usunął bardzo szybko i później też dostałem bana. I zrobił to za komentarz, który odnosił się do tego, co on powiedział. On bardzo często robi lapsusy językowe w swoich filmach i powiedział, że o, cofnąć do tyłu, czy cofałem do tyłu, a ja mu napisałem, a to można cofnąć do przodu i uśmiech, tak? A więc taki, wiecie, no... <laughs> E, że złapałem go po prostu za słówko. No mi jakby ktoś tak napisał, no to bym się uśmiechnął, no tak, no <laughs> można cofnąć. No ale okej, no. On po prostu dał bana, bo nie przyjmuje żadnej, absolutnie żadnej konstruktywnej, ani delikatnie komediowej krytyki pod swoim adresem. Po prostu oczekuje, żeby tylko była łapa w górę, jesteś zajebisty, jesteś najlepszy i tak dalej. Nie na tym życie polega, żeby komuś słodzić, wchodzić w dupę i być fałszywym. No ale widać w jego przypadku właśnie na tym to polega i sam zachowuje się właśnie w taki sposób. Także ja wam tutaj pokażę screeny, bo być może usunął, być może nie. Pierwszy swój film usunął, bo po prostu zobaczył, jaki z tego się, jaka z tego się zrobiła gówno burza u niego na kanale, że zdecydowanie większa liczba e, ludzi, którzy oglądali e, ten film, zjechała go, że się źle zachował. No to później chciał to obrócić w żart i w żartach jadąc Przemasa po prostu e, wrzucił taki materiał. No niestety, nie tędy droga, mi się takie zachowanie nie podoba, to jest chamskie zachowanie, wykorzystywanie, można powiedzieć, tego, że ma się większą widownię, żeby kogoś pocisnąć i liczył na to, że tak jak w przypadku na przykład Modern Logistyk, że on coś powie i widzowie pocisną Przemasa, a tu stało się na odwrót, był ząg, no więc on się strasznie wielce zreflektował i przeprasza widzów. Nie tędy droga. Także to jest wszystko w tym temacie. Ja więcej nie będę zawierał w tym temacie głosu, dlatego że nie chcę strzępić sobie języka na tego gościa, bo naprawdę jest niereformowalny, jest totalnym cynikiem i próbuje, jak to się mówić, obrócić wszystko na swoją stronę, udając, że zreflektował się i przemyślał swoją sytuację. Także to by było na tyle. Ja pozdrawiam wszystkich oczywiście, do usłyszenia w kolejnym materiale na moim kanale. Hej!